Witam, kolejny odcinek. Idziemy za Johna. Ale jeszcze przydałby się coś przy okazji pozbierać. No to prowadź. No, tutaj.
Jak twoja ręka?
Trochę sztywna, ale wszystko gra. Jak twoje plecy?
W porządku.
No to idziemy dalej, jak wszystko gra. Lekarstwo sobie pozbieram.
Możesz się nieco rozejrzeć, jeśli chcesz, ale ja tam nie wracam. Będę tu na ciebie czekał.
A czy ja coś stąd potrzebuję? Chyba nie. Dobra, to idę do Johna, idziemy dalej. W tą stronę, co? Nie, stąd przyszedłem. Czyli chyba tutaj.
Jak myślisz, co znajdziemy w Kugłakjaku?
Liczę na bieżącą wodę.
Jeśli o mnie chodzi, wystarczy, że nie będzie jaguarów.
Trzeba pozbierać. A dziki mogą być zamiast jaguarów? No to skaczemy. Którędy tutaj pójść? Na siłę trzeba otworzyć. Drzwi już zardzewiały. No, przeszukamy mapę.
Tu jest jakaś droga.
Rzućmy na nią okiem.
Co się dzieje?
Cholera, trójca, na ziemię.
O cholera.
Ciężarówka utknęła.
Widzę.
Utknęli w błocie.
Dobra, za mną.
Skąd mam to kurwa wiedzieć?
Co ty robisz?
Wracaj, schowaj się.
To ty tu jesteś specem od logistyki, nie?
Będziemy się skradać.
Przegniły most.
Ej, czekaj!
Widzę ich!
Czekaj, to swoi, ale miej oczy szeroko otwarte.
Ktoś powinien tam zajrzeć.
Ja to zrobię.
Dobra.
Postaw to tutaj. Dopilnuj, żeby nic tędy nie przeszło.
Jednego wykończyć.
Całe to miejsce ma zostać zabezpieczone.
Tak jest!
Jeśli coś tu jest, znajdziemy to.
Przeszukać. Okej. Żona się już tam zajmuje kolejnymi.
Kiedy ten złom miał ostatni przegląd? To jest pokryte rdzą.
Nie bujaj w obłokach, Reyes.
Ja nie mam łuka?
Czego my tu szukamy?
Łuku?
Wszystkiego, co się rusza, wszystkiego, co się...
No coś poszło ewidentnie nie tak.
Ktoś powinien tam zajrzeć.
Ja to zrobię.
Postaw to tutaj. Dopilnuj, żeby nic tędy nie przeszło. Całe to miejsce ma zostać zabezpieczone.
Tak jest!
Jeśli coś tu jest, znajdziemy to.
Kiedy ten złom miał ostatni przegląd? To jest pokryte rdzą.
Dobra, ty tam się nie wychylaj może, co?
Czego my tu szukamy?
Wszystkiego, co się rusza, wszystkiego, co się nie rusza.
Jeszcze nie znaleźli tego artefaktu? Chciałbym być tym kolesiem, który to zrobi.
A ja nie.
Czemu nie? Byłbyś bohaterem.
Raczej byłbym trupem. Nie, dzięki. Zamierzam siedzieć tu dalej i wypatrywać nieprzyjaciela.
Mniej gadania, więcej szukania, panowie. Ruszcie dupy!
Tak jest.
Dobra, czysto.
Jest cicho. Co robi twój oddział?
Sprawdzę.
Nie płacimy im za zwiedzanie.
Przeczołgajmy się pod wozem.
Tak.
No, pomysłowe.
Wiem, że to jest główna świątynia. Szukamy mniejszych ruin, które mogliśmy wcześniej przegapić.
Czekaj. Dobra.
Naprawdę tam utknęła.
Jak ruszymy, to z miejsca to kaplica.
Będziemy musieli wzmocnić most.
Co trzech na raz mam zdjąć?
Trudno będzie znaleźć jakiś punkt oparcia.
Czemu mnie nie posłuchałeś i nie sprawdziłeś mostu?
Jestem pewny, że sprawdzaliśmy wcześniej most.
Spierdalaj, nie zamierzam cię kryć.
Może uda się jakoś wyciągnąć to transporterem.
Dobra, może. Pozwól, że się zastanowię.
Możemy ich załatwić.
Pójdziesz w lewo, zajmę się tymi kolesiami.
Co tu się...
Schowaj się.
Dave! Sami! Co za kolesie, mówiłem, że mają sprawdzić najpierw most. Psia krew! Dave! Dave!
No i co mam tu zrobić? Zaraz trzeba przeszukać. Dobra, tak się nie da.
Ani mi się waż! Pierdol się!
Stój! Dzięki. Nic ci nie jest?
Weź to!
No nareszcie mamy jakąś broń.
Oby to byli wszyscy. Mało brakowało.
Co?
Skąd wiedzieli, żeby tu przyjść?
Nie wiem.
Nie na taką cywilizację chciałem trafić. Ach, ale mnie ręka swędzi.
To znaczy, że się goi.
Chyba wolałem, jak była rozharatana.
Oj, wiem. Po prostu próbuję nie myśleć o swoich plecach.
Dobra, to tak to raczej tego nie zrobię. Potrzebuję strzałę wybuchającą. Że nie mam materiałów na to, aby ją stworzyć.
To wystarczyło.
Dobra. To się teraz odsuń, panie. Chyba że te chcesz wybuchnąć.
Miło.
No idziemy dalej.
Dalej, idziemy.
Ja sobie może tu wezmę. Na wszelki wypadek.
Jakiś pomysł, gdzie są te bliźniaczki z zagadki?
To może być wszystko. Para posągów, gór albo strumieni.
Chyba dowiemy się, kiedy je zobaczymy.
Tak. A widzę tam niżej ludzi.
Oby byli przyjaźni.
Gadanie zostawiam tobie.
No, my jesteśmy odbici.
Cześć.
Wiesz, czy możemy gdzieś tu spędzić noc?
Co robicie tak głęboko w dżungli? Zgubiliście przewodnik, czy co?
Nie.
Wcześniej byli tu jacyś kolesie. Poszukiwali ruin. To ktoś od was?
To trójca.
Z pewnością nie.
I tak muszę zrobić przerwę. Chodźcie. Ach. Przepraszam, że zadaję tak dużo pytań, ale jedyna noclegownia w tej mieścinie należy do mnie.
Ostrożność nie zaszkodzi. Tak w ogóle jestem Jonah.
Abi.
Lara.
Chodźcie, usiądźcie. Carlos, 3. No więc... Właściwie dlaczego tu jesteście?
Chcemy rozwiązać zagadkę, ale rozbiliśmy się.
Rozbiliście się.
Ta.
I tak po prostu wyszliście z wraku.
Lecieliśmy. Na szczęście nisko.
Poszukujemy tu jakichś majańskich ruin.
Majańskich. Wiecie, że jesteście w Peru.
Tak.
Tak, długa historia.
A. Dzięki. Cóż, ty raczej nie wyglądasz jak typowy archeolog.
Ona jest archeologiem, ja kucharzem.
Czyżby?
Tak.
Próbowaliście już naszego ceviche? Taki lokalny przysmak.
Nie, chyba że jest w dżungli.
<laughs> O, przegapiliście słynne rybne drzewka?
<laughs>
<laughs> Gdzie to zrobiłeś?
W Meksyku.
Mhm.
A co?
Widziałam kiedyś ten symbol.
Gdzie?
Niedaleko są ruiny i niewielka skała, na której wyryto coś takiego.
A czy mogłabym się tam rozejrzeć?
Tak. Jasne, ale zapewniam, że nie są majańskie. Jesteśmy dumnymi potomkami Inków.
O, Jonah, nie chcesz sobie chwilę odpocząć?
Na pewno?
Tak, obiecałam ci wolne.
Więc nie mogę odmówić.
To cześć.
No cześć.
Tu idziemy szukać ruin. Ale może się popytamy najpierw.
Jesteś tu nowa? Przyzwyczajaj się, że poza piciem i poceniem się nic tu nie ma do roboty.
Ty nie jesteś stąd?
Może się jakoś dogadamy.
Ha!
O, witaj. Jesteś z ekipy wykopaliskowej?
Nie, ja tylko przechodzę.
Rozumiem. Jeśli czegoś ci trzeba, targ jest na środku miasta, możesz uzupełnić zapasy.
Dziękuję.
To drobiazg.
Dobra, to idziemy dalej.
Hej, jak chcesz wiedzieć, co gdzie jest w Kuwaq Yaku, wal do mnie.
Jesteś tu przewodnikiem wycieczek?
Wiem, dokąd iść i przed kim cię ostrzec.
Rozumiem.
Najlepsze ryby są na nabrzeżu, to jasne. Najlepsze tacos są w El Licor de Cerdo, ale tamtejsze piwo to szczyny.
<laughs> Będę na to uważała.
O, jeszcze Omar. Trzymaj się od niego z dala. Takich kłopotów lepiej unikać. Wydaje mu się, że może przyjechać i brać wszystko, co zechce.
Jasne. Cóż, będę trzymała się z dala od kłopotów.
Miej oczy otwarte.
Chyba nie bardzo.
Omarze, oni pracowali całą noc.
Aha.
I co? Nie za to dostają wypłatę? Zjeżdżaj.
To nie bez...
A teraz spierdalaj i daj mi obejrzeć ten cholerny mecz.
Cholera, nie. Co to jest?
Fajnie byłoby przepędzić tych złodziei.
Wszystko w porządku?
Nie, wszystko do kitu. Ci grabieżcy przyjeżdżają, zatrudniają nas do wykopywania naszych własnych artefaktów i płacą głodowe stawki.
Uciekają z nimi i czerpią zysk.
Jesteśmy w kropce. Odkąd Porvenir się wycofał, nie ma pracy. Łatwy z nas cel.
Wyobrażam sobie, że burza też nie pomogła.
Nasz skromny dobytek przepadł albo zatonął. Już nie wiem, co mam robić.
Mam pewne doświadczenie z tego rodzaju ludźmi. Może pomogę.
Nie wiem, w czym to pomoże. Jak się nazywasz?
Lara.
Wiktor. Jeśli chcesz porozmawiać z dyrektorem zamęczającym do spraw grabieży, Omarem, to jest tam.
Dzięki.
Uważaj, on nie lubi, jak ktoś się stawia.
No, to już wiem.
Omar?
Odpieprz się! Kim jesteś? Szukasz pracy? Masz pecha. Nie trzeba nam więcej ludzi. Teraz kadrami zajmuje się Marco.
O, tak, dziękuję. Wiesz, gdzie jest?
Jak gdzie? W barze.
No to idziemy do baru. Gdzie tu jest bar? Mogę sobie tym pojeździć, czy nie? Chyba nie. Dobra. Nieważne. To jest jakiś targ. Okej, jest bar. No bo może się bardziej skupię na ruinach.
Szczerze mówiąc, mam dość tego.
Nie wiem, jak mogą tak radośnie plotkować, skoro tak wiele straciliśmy.
Przepraszam.
Czekaj, nie jesteś Mariellą?
Nie, ja tylko... Przepraszam, że przeszkadzam.
Masz jakieś przedmioty na wymianę?
Witam.
Niech zgadnę, Omar cię przysłał po haracz? Ten sukinsyn nic nie dostanie.
Ale o czym ty mówisz?
O czym ja... Przepraszam, zobaczyłem nóż i pistolet i myślałem... Nieważne. Szukasz czegoś konkretnego, czy się rozglądasz?
I co masz?
Co mam? To Kłakjaku, jedno z najciekawszych stanowisk archeologicznych w Ameryce Południowej. No, mogłoby nim być.
Gdyby nie działania grabieżców?
Otóż to. Omara i jego żbirów nie interesuje historia, tylko forsa. Mam na sprzedaż okazy o dużym znaczeniu dla kultury. Mogą być uszkodzone, ale warto je odrestaurować. Pokażę ci.
Chyba i tak mnie na nic nie stać. Tłumik do pistoletu. Ciche strzały.
Doskonały wybór.
Dobra, kupujemy jedno lekarstwo i powinno starczyć.
Wracaj prędko.
Chipsy.
Jonah, znalazłam ruiny Inków, ale sądzę, że fundamenty świątyni są starsze.
Tak, Abby przypomniała sobie, gdzie widziała ten symbol. Jest gdzieś wewnątrz świątyni.
Świetnie, podziękuj jej ode mnie.
Siedzę tu z nim. Możesz mi podziękować, niczego nie niszcząc.
Dobra, w tym odcinku było na tyle. Jak się podobało, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał i widzimy się w następnych odcinkach.